No hejka, ja jestem Jula, a ty słuchasz właśnie podcastu Chodzi o Miłość, traktującego o relacji ze sobą, z drugim człowiekiem oraz z Bogiem. Chciałabym zaprosić Cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz w opisie tego odcinka. Na tym profilu będziesz mógł lepiej poznać mnie i dowiedzieć się więcej o podcaście, więc zachęcam. Natomiast przechodząc do dzisiejszego tematu. Tak jak przy pierwszej pomocy, najpierw powinniśmy zająć się swoim bezpieczeństwem, sprawdzić, czy miejsce nam nie zagraża, czy coś wokół nie jest jakimś niebezpieczeństwem po prostu. Tak samo w przypadku relacji też w pierwszej kolejności powinniśmy zatroszczyć się o siebie. Ta zasada wynika z tego, że po prostu jeżeli tego nie zrobimy, zarówno w pierwszej pomocy, jak i w relacjach, to nie jesteśmy w stanie pomóc komuś innemu. Więc nasza moc jest ograniczona później w kolejnych naszych działaniach. Dlatego my jesteśmy number one. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że relacje między ludźmi są bardzo płynną <laughs> sprawą i na pewno wiele relacji w twoim życiu też albo wygasło, albo mocno się zmieniło, albo padło z hukiem. Różnie te relacje przepływają właśnie przez nasze życie, tak? To jest coś bardzo zmiennego i tutaj ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że jeżeli chodzi o ludzką relację, to jedyna, której <laughs> możemy być pewni, to właśnie ta relacja ze samym sobą. Tak? To jest jedyny człowiek, ja dla siebie i ty dla siebie. To jest jedyny człowiek, który może dać ci gwarancję, że będzie z tobą do końca twoich dni, do końca twojego życia. Więc skoro masz być z tą osobą do końca życia, to byłoby miło, żeby to była osoba, którą lubisz. Bo nie masz tutaj wyjścia, tak jak mają, nie wiem, osoby, które biorą ślub, tak? Nie masz tutaj wyjścia z tej sytuacji, że możesz powiedzieć, wiesz co, nie, wybieram kogoś innego albo wolę być sam. Nie ma takiej opcji. Jakby jesteś skazany troszeczkę na te relacje. I teraz to, w jaki sposób będziesz traktował tę osobę w tej relacji, co do której masz pewność, że będzie z tobą do końca życia, no nie ma wyjścia z tej <laughs> sytuacji, to od tego, jak będziesz traktował tego człowieka, ten głos w tobie, <laughs> tak, twojego towarzysza życiowego, zależy to, jak on będzie traktował ciebie. To się nazywa zasada wzajemności, tak? Czyli to, co ty mu, to on tobie też automatycznie. Będzie się odbijała piłeczka. Dlatego w tym miejscu warto wsłuchać się w ten głos, który jest w nas, jak on do nas mówi Bo bardzo często tym głosem bazowym, z którym musimy się na co dzień ścierać, jest głos wewnętrznego krytyka, który nie jest dla nas sprzyjający. A to, co powiedziałam wcześniej, on nie jest dla nas sprzyjający, dlatego że prawdopodobnie my tego kogoś w lustrze nie do końca lubimy. Być może nawet nie znamy. I teraz to, co należałoby zrobić, żeby żyło nam się ze sobą samym przyjemniej, to próba wejścia w tą relację głębiej, zanurzenia się w niej, żeby być w stanie przeżyć to życie w sposób w porządku, fajny, znośny, albo może nawet nieznośny, tylko no po prostu zabombisty, świetny, taki, żebyśmy byli z niego bardzo zadowoleni. To potrzebujemy zmienić ten głos krytyka, który na każdym kroku nam mówi: słuchaj, jeżeli spadł ci talerz i się rozbił, to pewnie dlatego, że jesteś beznadziejny, a nie dlatego, że miałeś mokre ręce i ci się wysunął. Nie? I zastąpić głos wewnętrznego krytyka cheerleaderem albo cheerleaderką, bo nasz głos nie ma płci. <laughs> To możesz sobie wybrać, kogo wolisz. I być dla siebie samego taką osobą, jaką chciałbyś być, jaką jesteś być może, dla swoich najbliższych. Po prostu być 100-procentowym wsparciem. Prawdopodobnie gdyby twojemu bliskiemu wypadł talerz z ręki, to nie powiedziałbyś mu: słuchaj, jesteś absolutnie beznadziejną osobą, do niczego się nie nadajesz, nic ci w życiu nie wychodzi, bla, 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 bla. Nie? Prawdopodobnie nie. Zakładam, że nie. Oby. <laughs> A jednak robimy to sobie. Jednak takie coś <laughs> pojawia się w nas nieadekwatnie do wielu sytuacji. Jakby naprawdę losowych, na które nie mamy żadnego wpływu albo mamy znikomy, to pojawia się w nas ten głos. I tutaj trzeba wykonać ogrom pracy. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że to się łatwo mówi, ale mówię o tym z perspektywy osoby, która tę drogę przeszła, bo dzisiaj już zauważam w sobie głos odwrotny, który jest piękny, bardzo wspierający i czasami aż się uśmiecham do tego, jak bardzo wspierająca potrafię być w swojej głowie dla siebie. I dobrze by było właśnie spróbować ten głos cheerleaderki wykształcić. Takiej osoby, która zagrzewa nas do walki, która mówi: super jesteś, świetnie sobie z tym poradziłeś, która mówi: ale super, że mimo tego, że jesteś zmęczona, to na przykład poszłaś pobiegać, albo mimo tego, że ci się nic nie chciało, to udało ci się, nie wiem, zrobić jakiś twój obowiązek. Doceni to, że wykonałeś jakiś trud, nawet najmniejszy. Nawet najmniejszy, że od razu przetarłeś ten blat zamiast czekać, aż będzie ci się chciało innego dnia, nie? Wspierać się po prostu w każdorazowych takich małych, drobnych sytuacjach i być uważnym przede wszystkim na ten głos. Słuchać go. Nie dyskutować z głosem krytyka, bo to nic nie wniesie, tylko go zastąpić. Nie wchodź w dyskusję, tylko go zastąp. Miej po prostu... Przez chwilę będziesz miał <laughs> takie rozdwojenie jaźni. Jeden gość ci będzie mówił, Boże, ale jesteś beznadziejny, a ty go olejesz, zostawisz go i pomyślisz sobie, wow, wow, no jestem człowiekiem, zdarzyło się, no dobra. Wstajemy, ogarniamy się dalej. Tak, bo to jest też to, że czy lider, czy liderka w twojej głowie, to nie ma być osoba, która nie będzie ci stawiała żadnych wymagań, tak? Zakładam, że gdzieś tam w przyjaźni, czy na przykład tutaj miłość rodzica, tak? Też stawia pewne wymagania, tak? Rodzic mówi, słuchaj, są takie i takie zasady, tak? Czy przyjaciółka mówi, słuchaj, robisz tak i tak, to jest niefajne. Czyli możemy zauważyć też to, co nam nie wyszło, tym głosem, czułym, wrażliwym na nas, ale zauważamy to w inny sposób, tak? Krytyk, który o mało by nas nie pobił, nie zbeształ, po prostu nie zmieszał z błotem, zauważa nasze błędy w taki sposób, tak? Natomiast czy liderka mówi, okej, wiesz co, to zachowanie było beznadziejne, to nie fajnie, że tak zrobiłeś. Prawdopodobnie zakładam, że wynikało to z tego i z tego, rozumiem, ale nie rób tak więcej. Niemniej jednak, dobra, podnosimy się z kolan, wstajemy i działamy dalej. Już wyciągamy wnioski, wiemy, że tego nie robimy, nie? To jest bardzo dobra droga. I w tej drodze niezbędnym może okazać się, <laughs> może nawet jest, mogę to stwierdzić, niezbędne jest to, żeby siebie poznać. Co to znaczy? Bo ja mówię teraz o tym, że najpierw musisz zająć się sobą, najpierw musisz zmienić ten wewnętrzny głos, który ciebie blokuje, ale tak naprawdę tutaj w tym wszystkim, co ja mówię, na początek to mówię o tym, że masz się pokochać, tak? I to, co sprawia, że możesz pokochać drugiego człowieka, zastanów się, no w codziennym życiu, jeżeli chcesz kogoś pokochać, to pierwszy krok, który musisz wykonać, to poznanie tej osoby. I tak samo jest tutaj. Jeżeli ty chcesz siebie pokochać, to musisz siebie poznać. Zastanowić się, kim ja jestem. Zadać sobie prawdziwe pytanie, kim jestem. O tożsamość.
Ale nie tożsamość oczywistą, tak? W stylu jestem kobietą, jestem córką, jestem uczniem, jestem pracownikiem. Nie. Powiedz mi coś, co jest o tobie nieoczywiste. Powiedz mi coś, czym chciałbyś się zareklamować na randce, ale może właśnie nie, może właśnie niekoniecznie to stanowisko oficjalne mnie interesuje. W sensie mnie, ciebie. <laughs> Mówisz to przed swoim lustrem. Zastanów się, kim jesteś właśnie dla samego siebie, kim może chciałbyś być, bo czasem nasza tożsamość dopiero się buduje. Też bardzo może zależeć od tego, na jakim jesteśmy etapie, ale na każdym <laughs> etapie tak naprawdę budujemy swoją tożsamość. Więc zadaj sobie ważne pytanie, kim jestem. Kolejne ważne pytanie to jest, jakie są moje wartości? Tak? Jak już odpowiesz na to, kim jesteś, to musisz odpowiedzieć na pytanie, jakie są moje wartości. I bardzo często tutaj musimy się zagłębić trochę bardziej, bo moje wartości to jest, och, jaki to jest płynny temat. Czy twoją wartością jest na przykład pieniądz? Jeżeli twoją wartością nie jest pieniądz, to dlaczego kłamiesz? Nie no, jeżeli twoją wartością nie jest pieniądz, to okej. Tylko zastanów się na przykład, czy mówisz tak i tak jest, czy na przykład mówisz, że moją wartością nie jest pieniądz, a moje wybory wskazują na coś innego. Bo tutaj też temu trzeba się przyjrzeć. Jeżeli mówisz o swoich obecnych, aktualnych wartościach i uważasz, że aktualnie nie chcesz ich zmieniać, to spoko, może tak być, tylko przyjrzyj się, czy faktycznie deklarowane wartości pokrywają się z tym, co wybierasz na co dzień. A jeżeli zauważysz, że nie, to może zastanów się, skąd te wartości w tobie. Dlaczego deklarujesz inne niż te, które robisz? Może być tak, że to są wartości, do których dążysz i jesteś na etapie drogi i to jest w porządku. Ale może być też tak, że te wartości, które deklarujesz, to są wartości, które nie należą do ciebie. Które narzucił ci ktoś inny, które narzucił ci świat, które narzucił ci rodzic, czy jakieś tam twoje otoczenie. I na to się nie zgadzaj, bo budujesz własną tożsamość. Ty ze sobą będziesz do końca życia, a nie twoi rodzice, a nie twoi znajomi, a nie świat wokół. Świat się zmienia, nie? Więc twoje wartości też mogą się zmienić. Nie? Czyli tutaj zadajmy sobie pytanie, czy to, co ja mówię, pokrywa się z tym, co robię? Bo bardzo często jest tak, że mówię, nie wiem, najważniejsze dla mnie jest rodzina, a spędzam większość swojego czasu w pracy na przykład. Najważniejsze dla mnie jest, nie wiem, dobro, a jest bardzo wiele decyzji, które w moim życiu niekoniecznie idą w tę stronę. I to nie jest moment na ocenianie kogokolwiek, tylko na refleksję. Nie?
Dobra. Jeżeli siebie poznamy, to będzie łatwiej. <laughs> To będzie jedyna droga tak naprawdę, musimy się poznać, bo to jest jedyna droga do tego, żeby kogoś pokochać. Tak? Rozumiemy to, że ktoś idzie na kurs przedmałżeński, ale bardzo trudno jest nam zrozumieć to, że ktoś wychodzi na samotną randkę do kawiarni. Bardzo trudno jest nam zrozumieć to, że ktoś musi spędzić czas sam ze sobą. A warto by było zdać sobie sprawę z tego, że to jest niezbędne do tego, żeby dobrą relację zbudować. Jeżeli chodzi o tę relację naszą i poznawanie samego siebie, to tutaj bardzo pomocna może się okazać relacja z Bogiem. Dlatego, że On nas zna bardzo dobrze. Nawet jeżeli ty jesteś na etapie, w którym wydaje ci się, że znasz się bardzo dobrze, to bardzo często wchodząc w ten temat dochodzisz do wniosku, że kurczę, ja totalnie nie wiem, ta osoba, którą tutaj stworzyłem, to w ogóle nie jestem ja. I ja w ogóle nie wiem, co ja lubię, czego ja chcę w życiu i ja się nie znam. Ale masz kogoś, kto cię dobrze zna i w tej relacji z Bogiem, który cię zna dobrze, który powiedział o tobie, że policzył wszystkie twoje włosy, tak? W tej relacji możemy łatwiej często odnaleźć siebie, wejść w to, kim jestem. I tożsamość nasza też może wychodzić z tej relacji z Bogiem. I tutaj dość istotny będzie obraz Boga, jaki mamy w głowie. Czy mamy w głowie obraz kata, który chce dla nas jak najgorzej i po prostu patrzy, gdzie się potkniemy i wylicza nam wszystkie grzechy? Czy mamy obraz może infantylny, Bozi, do której trzeba codziennie wieczorem odmówić paciorek? Niestety, część z nas się zatrzymała na tym etapie. Czy to jest Bóg, który jest twoim tatą, który jest mocarzem mocarzy, wszechgościem i po prostu no jest totalnym kozakiem. Bo ten ostatni obraz, który powiedziałam, bardzo ci pomoże w budowaniu tego, kim jesteś. Dlatego, że jeżeli ktoś taki, kto jest świetny, kto jest wow, najlepszy z najlepszych, jest twoim tatą, to twoją tożsamością jest bycie dzieckiem totalnego kozaka. Więc jeżeli <laughs> jesteś dzieckiem totalnego kozaka, to twoją tożsamością jest bycie totalnym kozakiem. Dlaczego? Bo masz to w genach. Tak można powiedzieć. Jakby to jest coś, z czym się urodziłeś. To jest twoja natura. Po prostu. On powiedział, jesteś do mnie podobny. Więc skoro Bóg jest kozakiem, to ty też jesteś kozakiem. Niby łatwe, a jaki game changer, nie?
Tutaj chciałabym też zaznaczyć, że to, co mówiłam przed sekundką o tym, że obrazy Boga mogą być różne w nas, to bardzo często jest też przestrzeń do pracy, na przykład pracy duchowej, tak? Więc w sytuacji, w której zauważasz w sobie problem z tym obrazem Boga, z tym, że może gdzieś tam jesteś albo zatrzymany na jakimś etapie, albo coś w twoim życiu sprawiło, że masz ten obraz skrzywiony, że może się Boga boisz, albo go nie doceniasz, albo różne rzeczy się mogą w nas wydarzyć. To jest ludzkie, to jest normalka. Tylko dobrze by było wtedy znaleźć pomoc. I tutaj bardzo Ci polecam znaleźć sobie świetnego kierownika duchowego. Kogoś, kto jest po teologii, kto ma fajną, mocną wiedzę i kogoś, kto jest bardzo wrażliwy. Nie zamykaj się na to, że musisz znaleźć tę osobę od razu. Może być tak, że pierwsze kilka spotkań z jakimiś tam czy księżmi, czy z kimkolwiek innym może się okazać dla ciebie niefajne. Więc szukaj, spokojnie sobie szukaj. Natomiast jeżeli chodzi o ogólny temat budowania samooceny, może być tak, że pewne rzeczy cię przerosną. Przerosną cię w sposób ludzki. Nie dlatego, że jesteś gorszy, tylko dlatego, że może za dużo ktoś na ciebie nałożył, może za dużo się w twoim życiu wydarzyło i trudno jest ci to porozkładać na czynniki pierwsze. I w takiej sytuacji bardzo zwracam uwagę, że poza pomocą duchową, o której mówiłam, istnieje też rzeczywistość psychiczna. I w rzeczywistości psychicznej może pomóc wyłącznie psycholog, tak? Jesteśmy złożonymi bytami, dlatego warto pamiętać o tym, że rzeczywistość psychiczna i duchowa to są dwie różne części naszego bycia i w dwa różne sposoby należy o nie dbać, tak? Ksiądz nie zastąpi psychologa, psycholog nie zastąpi księdza. Po prostu. Więc zaznaczam, jeżeli potrzebujesz pomocy, udaj się do specjalisty. I tak jak przy okazji mówiłam o szukaniu kierownika duchowego, tak przy okazji psychologa to samo. Nie zamykaj się na to, że jeżeli pierwsza osoba ci nie podpasuje, to znaczy, że wszyscy są beznadziejni. Może musisz znaleźć kogoś swojego, tak? Każdy ma swoje preferencje. Więc idź w tę stronę. Ale kiedy już uda się uporządkować nam obraz Boga w naszej głowie i relację z Nim na odpowiednim poziomie, to warto zwrócić uwagę na to, że z tą tożsamością dziecka Bożego, poza tym, że wiąże się ona z tym, że jesteśmy podobni do Boga, to wiążą się też pewne umiejętności, tak? Dzieci często, nie wiem, mama potrafi śpiewać, to córka też, nie? Więc to bardzo często jest dziedziczne. I tak to traktujmy. Przykładowo, jeżeli chodzi o Boga, to co my mamy w swojej tożsamości, jako jego dzieci, to jest moc sprawcza. Bóg, który stworzył cały ten świat, nie? Przekazał nam trochę swojej mocy sprawczej. Ty masz moc sprawczą nad swoim życiem, o której możesz zapominać. I mam wrażenie, że bardzo często wśród osób wierzących, szczególnie często, zdarza się zapominanie o tym, że kontrola nad naszym życiem należy do nas. I tutaj <laughs> wchodzi kolejna sprawa, czyli pojęcia wewnątrz i zewnątrz sterowności. To znaczy, jeżeli ja mam wewnątrz sterowność, to ja mam przekonanie o tym, że ja ogarniam życie. To znaczy, to się wiąże z wadami i zaletami tego podejścia, tak? Jeżeli ja ogarniam życie i ja robię wszystko, co się dzieje wokół mnie, to jest moja rzecz, na którą ja sobie zapracowałam, to jeżeli poniosę jakąś porażkę, to ona dotknie mnie bardziej, bo mam wtedy w głowie myśl, okej, <laughs> nie udało się, bo po prostu, nie wiem, zabrakło mi zasobów, coś skopałam, spoko, nie? Więc ta odpowiedzialność jest mocniejsza, ale w związku z tym, że mocno się utożsamiam z tym, co robię, to kiedy dochodzi do jakiegoś zwycięstwa, to ono jest we mnie milion razy mocniejsze, milion razy większe i po prostu czuję takiego powera wtedy, wow, ale zrobiłam, nie? Natomiast jeżeli mam w sobie, no nie w sobie, tylko właściwie upatruję tej sprawczości w świecie zewnętrznym, czyli jestem zewnątrz sterowny, to kieruję się takim przeświadczeniem o tym, że no, tak już jest, tak, taki jest los. Co jest dla nas w wielu sytuacjach bezpieczne, tak? Bo jeżeli coś mi się nie udało, to powiem, no nie udało się dlatego, że nie wiem, sprawdzian był trudny, a nie bo się nie nauczyłem, tak? Nie udało się, bo cały świat jest przeciwko mnie. Ale jeżeli będziemy doświadczali w takim podejściu zwycięstwa, to też nie przypiszemy go sobie. Więc to ma swoje wady i zalety. I nie bez powodu wspomniałam o tym, że wśród osób wierzących to jest szczególny temat, bo wielokrotnie można się spotkać z podejściem do życia: taki już jest mój los. Niosę swój krzyż, który nałożył na mnie Bóg. Tak. Po prostu załamka życiowa na różnych etapach życia to się słyszy, więc nie myślcie sobie, że to tylko starsze osoby. To jest coś dla mnie rozwalającego mnie po prostu na kawałki, bo jest mi tak smutno, jak takie rzeczy słyszę. Tak współczuję po prostu osobom, które żyją w takim ciągłym podejściu, że życie jest beznadziejne, a ja to muszę brać na klatę, bo z każdej strony coś mnie doświadcza.
I zastanawiam się właśnie wtedy, jak wiele by się zmieniło, gdyby ta osoba zrozumiała, że ona w swojej naturze, w swojej tożsamości dziecka Bożego ma wpisaną moc sprawczą i ma możliwość zmiany swojego, w cudzysłowie, losu. Nie ma czegoś takiego jak los. Jest tylko to, na co sobie zapracujemy, jest ciąg zdarzeń, a nie los. I to podejście, tak? Takiego mnie Boże stworzyłeś, takiego mnie masz. Jestem beznadziejny, bo jestem grzeszny. Po prostu. Tak mnie ktoś zaprogramował, nie mogę tego zmienić. To jest podejście, które po prostu wszystkich ludzi wokół takiego człowieka będzie napawało pesymizmem. Mnie napawa. Jest mi przykro, że ktoś tak może o sobie myśleć. I niesamowicie dobrze byłoby spróbować, chociaż spróbować, zmienić w sobie to podejście i zdać sobie sprawę z tego, że ty, babdziochu, ja, babdziochu i wszystkie inne babdziochy na świecie mają moc do tego, żeby kierować swoim życiem tak, jak oni tego chcą. Poczynając od relacji z samym sobą, o której mówiliśmy dzisiaj, kończąc na relacjach z drugim człowiekiem i kreowaniem swojego życia w taki sposób, żeby to wszystko, te rzeczywistości wokół nas wyglądały tak, żebyśmy żyli w sprzyjającym nam otoczeniu, żebyśmy mieli w sobie głos, który jest dla nas dobry i żebyśmy po prostu kierowali się miłością i tej miłości doświadczali, bo jej niesamowicie pragniemy jako ludzie. To jest nasza ogromna potrzeba. I to nie jest potrzeba, która sprawia, że my jesteśmy w jakiś sposób niedoskonali. To jest potrzeba, która jest w nas piękna, która powoduje w nas chęć do działania, do zmian tego, co złe, do utrzymywania tego, co piękne i dobre. Więc jeżeli jesteś na etapie, w którym nie wiesz tych wszystkich rzeczy, o którym powiedziałam, to hejka, jestem Jula i uwaga, masz moc sprawczą wpisaną w swoją tożsamość jako dziecko Boga, które jest stworzone na podobieństwo największego kozaka wszechczasów, który stworzył ten świat. Więc jesteś absolutnie genialny i piękny, a ten głupi głos, który słyszysz w swojej głowie, głos krytyka, jest do zmiany. I wszystko w twoim życiu, co ci się w nim nie podoba, jest do zmiany, dlatego że jesteś super z natury i z natury pragniesz miłości, a miłość pragnie ciebie. Tym optymistycznym akcentem chciałabym ci bardzo podziękować za to, że dotrwałeś ze mną do tego momentu. Będę ci bardzo wdzięczna za opinię na temat tego odcinka, którą możesz wyrazić w komentarzu. Natomiast jeżeli ta treść wydała ci się interesująca i uważasz, że jest przydatna, to będzie super, jeżeli się nią z kimś podzielisz. Przypominam też o subskrypcji i kliknięciu w dzwoneczek. I buziaki. Pamiętaj, że gdy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o miłość.